Barcelona, trzydzieści kilka stopni, my spsikani S P F-ami, bo jest naprawdę ostra patelnia.
Jest, jest hardkorowo, no.
No i co, zaczynamy odcinek, zapraszam. Zobaczymy, co dzisiaj zostało nam przygotowane, jeżeli chodzi o bingo.
To co, może zacznę. Pierwsze zadanie, posmaruj plecy trzem osobom na plaży. Kup koszulkę Lewandowskiego lub Szczęsnego. Zatańcz z kimś flamenco. Podjedź pod dom Leo Messiego. Zaproś nieznajomego na siestę.
Co to jest siesta?
To jest ten okres, w którym oni odpoczywają od pracy i od wszystkiego.
Zrób zdjęcie w trzech kultowych miejscach. Wejdź na wzgórze Montjuic. Odwzoruj okładkę Palmen aus Plastik. Zrób polską paellę i przekonaj przechodniów do degustacji. Napij się hiszpańskiego wina z pięcioma osobami. Jeden versus jeden street football z nieznajomym.
Czyli musicie tutaj po prostu komuś założyć siatkę.
Zjedz trzy tradycyjne hiszpańskie potrawy. Zaśpiewaj Despacito z Hiszpanem. Poderwij mężczyznę i zdobądź jego numer.
To jest dobre.
To jest mocne. Znajdź polską restaurację i przejedź się po Ramblas w stroju Torreadora.
Ciężkie bingo.
Jest godzina piętnaście po trzeciej.